To jest mapa myślowa tego, co stoi za strukturami branży A I. Jeśli chcesz inwestować w A I, to dzięki tej mapie będziesz wiedział, jak działa sektor i dlaczego implementacja A I w biznesach staje się koniecznością. Oczywiście osoby, które zrozumieją to wcześniej, zyskają dużą przewagę, a te, które nie, staną się ofiarami nadchodzących zmian. Tak jak podczas rewolucji przemysłowej, niektórzy kupowali maszyny, automatyzowali produkcję i budowali swoje imperia, a inni tracili pracę i byli przez te maszyny zastępowani. Żeby w ogóle mówić o A I, potrzebujemy bardzo dużo mocy obliczeniowej, bo moc obliczeniowa, która jest wynikiem myśli technicznej i hardware'u, jest fundamentem całego ekosystemu A I. A dokładniej tymi fundamentami są centra danych pełne kart graficznych Nvidia H sto lub T P U od Google czy innych procesorów wyspecjalizowanych w uczeniu i uruchamianiu A I. Ich dostawcami są giganci technologiczni tacy jak Microsoft Azure, Amazon A W S czy Google Cloud. Te centra obsługują chmurę, co w praktyce oznacza, że możemy korzystać z nich zdalnie. Bez nich nikt nie byłby w stanie wytrenować, uruchomić ani hostować dużego modelu. To tutaj zaczyna się cała historia i tutaj należy szukać inwestycji, jeśli chodzi o fundament ekosystemu A I jako oprogramowania. Dostawcy A I jako usługi są mocno uzależnieni od infrastruktury tych firm i nie trzeba szukać daleko, żeby przytoczyć jakiś przykład. Microsoft na przykład posiada prawo do czterdziestu dziewięciu procent udziałów w zyskach OpenAI i OpenAI jest dosłownie na łasce Microsoftu, bo bez bardzo korzystnych warunków korzystania z chmury mogłoby mieć wielkie kłopoty finansowe. Zresztą ten duży udział w OpenAI zapewnia Microsoftowi wielką władzę w firmie. Model Claude od Anthropic jest tak samo uzależniony od chmury Amazona jak OpenAI od Microsoftu. Llama i Gemini są z kolei tworami właśnie dostawców chmury i mocy obliczeniowej, jakimi są Meta i Google. Myślę, że też warto wspomnieć, że Llama jako jedyna jest open source i wiele startupów zarobiła setki milionów, używając jej architektury praktycznie za darmo. Wszystko dzięki temu, że Mark Zuckerberg chyba przeżywa jakieś olśnienie i staje się coraz bardziej ludzkim tworem, trenując brazylijskie jiu-jitsu i udostępniając takie niesamowite narzędzia jak właśnie Llama. I teraz przechodzimy na kolejny poziom, bo mając do dyspozycji taką infrastrukturę, możemy zbudować modele bazowe, czyli te gigantyczne sieci neuronowe, które uczone są na setkach miliardów tokenów. To tutaj działają gracze tacy jak OpenAI z G P T cztery i G P T pięć, Anthropic z Claude, Google DeepMind z Gemini czy Meta z Llamą.
To właśnie tutaj dzieje się cała magia związana z tak zwanymi transformerami, czyli właśnie tą architekturą stojącą za modelami, których używasz. I teraz, jeśli mamy już taki model bazowy, który jest wyszkolony i hostowany w chmurze, ktoś musi sprawić, żeby inni mogli z niego korzystać. I tutaj pojawiają się dwie drogi. Pierwsza jest prosta. Firmy udostępniają apkę albo stronę internetową z modelem, tak jak my korzystamy z ChatGPT czy Copilota. Logujesz się i gotowe. Bez zbędnego kombinowania, model pomaga Ci w pracy albo w codziennych zadaniach, zwyczajnie ułatwiając Ci życie i oszczędzając czas. Ale druga opcja jest znacznie ciekawsza. To udostępnienie modelu przez A P I. Dla osób, które nie są mocno związane z I T, można sobie wyobrazić, że A P I działa jak wirtualna bramka do modelu i superkomputera. Ty wpisujesz polecenie, bramka przesyła je do modelu w chmurze, a po chwili dostajesz odpowiedź. Dzięki temu firmy nie muszą budować własnych modeli ani całej infrastruktury. Mogą po prostu podłączyć się do bramki i użyć modelu tak, jak chcą. I właśnie dlatego wokół A P I wyrasta teraz cały ekosystem startupów, bo jeden i ten sam bazowy model możesz przez A P I zamienić w lekarza, prawnika, doradcę czy cokolwiek tylko sobie wymyślisz. I tutaj zaczyna się magia. Często nawet nie trzeba nic zmieniać w samym modelu, wystarczy ubrać go w inny model biznesowy i nagle masz gigantyczną wartość do sprzedaży. A za to już można naprawdę zgarniać kokosy. I to nie tak, że to tylko teoria. Tak właśnie działa wiele firm, które na tym zarobiły duże pieniądze. Po prostu prezentują nam to samo w nowym opakowaniu. Ale to dopiero początek, bo jeśli jakaś firma chce, żeby model stał się prawdziwym specjalistą i dawał użytkownikowi unikalną wartość, to ma na to trzy sposoby. Pierwszy to fine-tuning. Polega on na trenowaniu modelu na własnych, specjalistycznych danych. Dzięki temu powstaje nowa, bardziej wyspecjalizowana wersja oparta na tej samej architekturze. Drugi sposób to prompt tuning, czyli nie zmieniamy samego modelu, tylko sposób, w jaki go pytamy. I trzeci sposób, narzędzia i szablony. Dzięki nim możemy podać modelowi nasze dokumenty czy bazy danych jako kontekst i wtedy model te dane zna i odpowiada na pytania związane z Twoimi materiałami. Jest to turbo użyteczne, bo jak wrzucisz w ten sposób naprawdę dużo danych, to później możesz je łatwo przez model wyciągać, zestawiać ze sobą i robić z nimi inne ciekawe rzeczy, zamiast samemu przekopywać się przez tony plików.
Na końcu te wyspecjalizowane modele mogą też trafić do odbiorców takich jak ty czy ja. Możemy z nich korzystać bezpośrednio albo budować dzięki nim różnego rodzaju użyteczne automatyzacje. Ale to nie wszystko, bo są też branże końcowe, w których A I odgrywa naprawdę ogromną rolę. Na przykład opieka medyczna, gdzie model może wspierać diagnostykę czy analizę obrazów, finanse, od zapobiegania oszustwom przez scoring kredytowy aż po algo trading, legal, czyli analiza i automatyzacja umów, edukacja, tutoring i tworzenie adaptacyjnych materiałów edukacyjnych, robotyka i Internet of Things, czyli ucieleśnienie A I w świecie fizycznym. I teraz, co to wszystko ma w ogóle wspólnego z inwestowaniem? Otóż A I dosłownie zmienia zasady gry. Żeby to lepiej zrozumieć, podam przykład. Wyobraź sobie, że firma potrzebuje sto osób, aby ukończyć projekt w sto dni bez automatyzacji A I. A dzięki automatyzacji, która podwaja wydajność, projekt może zostać zrealizowany przez pięćdziesiąt osób. To nie musi oznaczać zwolnienia połowy zespołu, może to też oznaczać ukończenie projektu w połowie czasu, aby rozpocząć nowy, albo podwojenie jego jakości przy tym samym składzie zespołu i czasie. Ten procentowy przelicznik wzrostu produktywności oczywiście może różnić się znacząco w zależności od sektora czy tego, jak szeroko firma potrafi aplikować automatyzację i A I do swoich struktur. Ale najważniejsze dla nas jest to, że doprowadza to do sytuacji, w której mała firma i mały zespół może przy małych nakładach wykonać wielką pracę i dostarczyć klientowi wielką wartość. Oczywiście jest to bardzo kusząca wizja i właśnie tak się dzieje. No i większość osób sądzi, że te firmy to jakieś odosobnione przypadki. Tylko że jak te odosobnione przypadki zyskują przewagę konkurencyjną w sektorze, to inne firmy stoją przed wyborem przejść modernizację i zoptymalizować wszystko przy użyciu A I, albo stracić konkurencyjność i pozycję na rynku. Stoimy dziś przed wizją przyszłości, w której A I staje się fundamentem naszego świata. A ci, którzy nie nadążają za zmianami, po prostu wypadają z gry. Działa tu prawo dżungli. Efektywniejsza firma wygrywa i zostaje na rynku, a ta mniej sprawna odpada z rywalizacji. To oznacza, że takie firmy jak Microsoft, Tencent, Alibaba, Meta, Amazon i wiele innych stają się głównymi beneficjentami gigantycznych zmian, które będą kształtować świat przez następne dekady. Warto o tym pamiętać, wybierając swoje inwestycje, czy to w tych gigantów, czy w podmioty działające niżej w łańcuchu, na przykład w sektorze chipów, który jest mocno powiązany z rozwojem A I. Jednocześnie warto też spojrzeć na firmy, które już macie w portfelu. Czy rzeczywiście nadążają za tempem zmian? Czy może zaczynają ustępować miejsca nowym, lepiej zoptymalizowanym tworom ery sztucznej inteligencji? Mam nadzieję, że te informacje będą dla Was przydatne. Chętnie odpowiem na Wasze pytania w komentarzach i do następnego. Cześć!